Stadiony.net prezentują stadiony powyżej 10 tysięcy otwarte w 2022 roku. Cześć! Nasz konkurs na Stadion Roku 2022 zbliża się wielkimi krokami. Dlatego, aby pomóc Wam w wyborze, przygotowaliśmy prezentację 36 aren piłkarskich o minimalnej pojemności 10 tysięcy widzów, które zainaugurowano w minionych 12 miesiącach. W zestawieniu znalazły się obiekty ze wszystkich kontynentów, więc jesteśmy pewni, że nie zapomnieliśmy o jakiejś konkretnej części świata. Wciąż czekamy oczywiście na pierwszy stadion na Antarktydzie. Jak zawsze prosimy o subskrybowanie naszego kanału i kliknięcie w ikonę dzwonka. Nie zapomnijcie też o łapce w górze i zostawieniu komentarza pod filmem. Przechodzimy więc do clou tematu, a nasz przegląd zaczynamy od Snapdragon Stadium, pojemność 35 tysięcy, San Diego. Ten kalifornijski obiekt powstał tuż obok ogromnego San Diego Stadium, który został rozebrany. Arena służy przede wszystkim uniwersyteckiej drużynie futbolowej Aztecs oraz piłkarkom Wave FC. Na trybunach stworzono mozaikę z krzesełek w odcieniach szarości oraz bordowych. City Park, pojemność 22 500, St. Louis. Stadion znajduje się w centrum miasta, w pobliżu Union Station przy reprezentacyjnej Market Street. Nowy obiekt posiada typowo piłkarski prostokątny układ z dwupoziomowymi trybunami. Na stadionie gospodarzami będą St. Louis City SC, debiutujący w MLS. Geodis Park, pojemność 30 tysięcy, Nashville. Za projekt tej kosztującej 335 milionów dolarów areny odpowiada renomowana, specjalizująca się w obiektach sportowych pracownia Populous. Stadion służy piłkarzom Nashville SC z ligi MLS. Arena posiada dwupiętrowe zadaszone trybuny. Arena Romeirão, pojemność 17 tysięcy, Juazeiro do Norte. Przenosimy się do Ameryki Południowej. Otwarty w marcu zeszłego roku stadion jest najnowocześniejszym obiektem w środkowej Brazylii. Zastosowanie będzie miał głównie piłkarskie, ale jest także przygotowany do organizacji wydarzeń kulturalnych i religijnych. Estadio Villa Alegre, pojemność 16 tysięcy, Encarnación. Budowa stadionu rozpoczęła się w 2016 roku i zakończyła 5 lat później. Na inaugurację trzeba było jednak poczekać aż do listopada minionego roku. Wtedy odbył się finał Copa Paraguay. Stadion posiada owalną widownię pozbawioną zadaszenia.
Stadion Floriana Krygiera. Pojemność 21 163. Szczecin. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. W naszym kraju też wciąż powstają robiące wrażenie piłkarskie obiekty, bo Polacy nie gęsi. Nowy obiekt Pogoni posiada zwartą widownię zamkniętą w prostokątnej bryle, otoczonej nowoczesną fasadą z czarnej siatki. Stadion wyposażono w reflektory pozwalające na efektowną grę świateł przed meczami oraz po bramce zdobytej przez gospodarzy. W Szczecinie wreszcie doczekali się stadionu na miarę aspiracji portowców. Stadion Władysława Króla, pojemność 18 029, Łódź. Kibice ŁKS-u długo czekali na zakończenie przebudowy ich domowego obiektu. Pierwszą trybunę z całym zapleczem otwarto w 2015 roku i choć mogła się podobać, to stadion jednak był kadłubkowy. Na szczęście w kwietniu, po prawie 3 latach budowy, w Łodzi wreszcie mogli cieszyć się gotowym produktem i trzeba przyznać, że jest na czym oko zawiesić. Arena posiada jednopoziomowe trybuny, które przykrywa membranowe zadaszenie. Układ kolorystyczny krzesełek utrzymany jest w barwach ŁKS-u. Fajny stadion. Dariaus ir Girėno Stadionas. Pojemność 15 315. Kowno. Nasi sąsiedzi wreszcie doczekali się areny piłkarskiej z prawdziwego zdarzenia, choć z bieżnią. Trybuny powstały praktycznie od nowa i zostały w pełni zadaszone. Z zewnątrz stadion pokryto ozdobną aluminiową elewacją. Stadionul Municipal, pojemność 12 363, Sybin. Wielofunkcyjny obiekt w Rumunii służy głównie jako stadion domowy dla FC Hermannstadt. Inauguracja miała miejsce w grudniu podczas meczu rumuńskiej Superligi, w którym gospodarze pokonali FCV Farul Konstanca 4-0. Stadionul Rapid Giulești, pojemność 14 047, Bukareszt. Pozostajemy w Rumunii, aby udać się do jej stolicy. Miejscowy obiekt znajduje się na dość ciasnej działce. Ograniczenia przestrzenne znacząco wpłynęły na kształt stadionu, ale architekci spisali się na medal, projektując nowoczesny, kompaktowy stadion. OPAP Arena, pojemność 32 500, Ateny. Arena z założenia ma luźno nawiązywać do architektury antycznej. Przed nią stanęła rzeźba przedstawiająca dwugłowego orła, symbol klubu. Obiekt posiada monumentalne wejścia, a uwagę zwracają 4 wieże, które wspomagają konstrukcję dachu. Stadion efektownie prezentuje się także nocą.
Alfa Mega Stadium. Pojemność 10 300. Limassol. Przenosimy się na wyspę Afrodyty, gdzie właśnie oddano do użytku stadion, który na co dzień służy aż trzem największym klubom z miasta. Dach oraz elewację areny przecina co pewien odstęp wąski pas przeszklenia. Erzincan Onyć Şubatşehir Stadiumu. Pojemność 12 981. Erzincan. Żabim skokiem lądujemy w Turcji. Budowa areny w Erzincan rozpoczęła się latem 2018 roku, a koszt całego przedsięwzięcia wyniósł 138 milionów lir tureckich. Obiekt posiada jednopoziomową widownię, a trybuna główna znajduje się po stronie zachodniej. Stade Abdelkrim Kerroum. Pojemność 20 tysięcy. SIK. Przenosimy się do Afryki, która przechodzi swój boom stadionowy. Zwłaszcza w Algierii w tej kwestii dzieje się sporo. Prace budowlane w SIK trwały 9 lat i po tym czasie powstał w pełni zadaszony obiekt o piłkarskim układzie, ale z trybunami lekko oddalonymi od boiska. Stade du Sénégal. Pojemność 50 tysięcy. Diamniadio. Arena znajduje się w nowym mieście położonym 30 km od Dakaru. Nowoczesny obiekt może się podobać i niczym nie ustępuje podobnym arenom na świecie, wszak kosztował ponad miliard euro. Mają rozmach w Senegalu. Stade de Yamoussoukro. Pojemność 20 tysięcy. Yamoussoukro. Stadion w administracyjnej stolicy Wybrzeża Kości Słoniowej posiada bieżnię lekkoatletyczną otoczoną pierścieniem widowni. Trybuna główna ma dwie kondygnacje i znajduje się po stronie zachodniej. Suez Canal Authority Stadium. Pojemność 21 tysięcy. Ismailia. Z Afryki Zachodniej przenosimy się do kraju faraonów. Obiekt w Ismailii jest wykorzystywany przez klub Olympique El Kana. Poprzednia arena została zburzona, a w jej miejsce w latach 2019-2022 powstał zupełnie nowy, lekkoatletyczny stadion. Jeszcze raz chcielibyśmy zachęcić Was do pozostawienia komentarza pod tym materiałem, a także do kliknięcia łapki w górę. Oprócz tego zauważyliśmy, że ponad 90% z Was nie subskrybuje jeszcze Stadiony.net. Wasze wsparcie jest niezbędne dla dalszego rozwoju naszego kanału. To nic nie kosztuje, a dla nas znaczy bardzo wiele. Dzięki. Al-Zawraa Stadium. Pojemność 15 443. Bagdad. Z Czarnego Lądu kierujemy się na Bliski Wschód, gdzie w Iraku po trudnych latach, kiedy kraj targany był konfliktami wewnętrznymi, ponownie rozkręcają się realizacje zarzuconych wcześniej projektów. Budowa obiektu w stolicy kraju trwała 10 lat.
Al-Mina Olympic Stadium. Pojemność 30 tysięcy. Basra. To kolejny irakijski obiekt, który musiał swoje przejść, zanim został oddany do użytku. Najbardziej wyróżniającym się elementem obiektu jest dach. Konstrukcja ta opiera się na 48 stalowych masztach. Tworzą ją segmenty o oryginalnym kształcie pokryte membraną. Lusail Stadium. Pojemność 88 966. Lusail. Do naszego plebiscytu załapał się również stadion z mundialu w Katarze. I to nie byle jaki, bo największy z całego turnieju oraz arena finału, gdzie zmierzyły się reprezentacje, które jako jedyne pokonały na mistrzostwach Polskę. Stadion w Lusail niebawem utraci swój monumentalny charakter, bo część siedzisk zostanie zdemontowana. Leshan Olympic Center Stadium. Pojemność 30 tysięcy. Leshan. Przenosimy się do Chin i trochę tu zostaniemy, bo w minionym roku oddano tu do użytku szereg naprawdę imponujących aren. Na pierwszy ogień idzie obiekt w Leshan. Stadion posiada bieżnię lekkoatletyczną otoczoną przez pierścień trybun. Chengdu Fenghuangshan Football Stadium. Pojemność 60 tysięcy. Chengdu. Kolejny obiekt pochodzący z państwa środka można traktować jako filiżankę, podwyższony plac wokół niego jako spodek, a halę sportową jako przykrywkę. Całość była inspirowana zestawem do parzenia herbaty Gaiwan. Fasadę tworzą szare kurtyny z licznymi otworami. Lanzhou Olympic Sports Center Stadium. Pojemność 60 tysięcy. Lanzhou. Trybuny tego nietuzinkowego stadionu otacza stalowy szkielet formujący jednocześnie dach oraz elewację. Obiekt obłożony został aluminiowymi panelami o ciepłej, ciemnozłotej barwie. Yulin Sports Center Stadium. Pojemność 32 tysiące. Yulin. Pierwszą imprezą zorganizowaną na nowym stadionie była ceremonia otwarcia Igrzysk prowincji Shaanxi. Widownia została przykryta zadaszeniem podtrzymywanym przez stalową konstrukcję złożoną w górnej części z parabolicznych segmentów. Workers Stadium. Pojemność 68 tysięcy. Pekin. Poprzedni stadion o tej samej nazwie został rozebrany w sierpniu 2020 roku, a następnie w jego miejscu rozpoczęto budowę nowej areny. Obiekt miał być jedną z aren Pucharu Azji 2023, ale Chiny wycofały się z organizacji turnieju.
International Football Center of Rizhao, pojemność 12 100, Rizhao. Jak na warunki chińskie stadion nie imponuje swoimi gabarytami, ale estetyki odmówić mu nie można. Swoim wyglądem ma przywodzić na myśl żaglówkę, nawiązując do nadmorskiego charakteru miasta. Od środka za to stadion wygląda niczym obiekt Piasta Gliwice. Kuishan Sports Center Stadium, pojemność 36 tysięcy, Rizhao. W tym samym mieście w ostatnim roku powstał nieco większy obiekt, mogący organizować zawody lekkoatletyczne. Stadion posiada eliptyczną formę oraz jednopoziomowy pierścień trybun, powiększony po obu stronach boiska o drugą kondygnację. Yueyang Sports Center Stadium, pojemność 23 619. Yueyang. Stadion był główną areną zmagań 14. Igrzysk prowincji Hunan, które odbyły się we wrześniu minionego roku. Obiekt o powierzchni ponad 118 tysięcy metrów kwadratowych został ukończony w czerwcu tuż przed główną imprezą. Xiaoshan Sports Center Stadium, pojemność 10 118, Hangzhou. Obrodziło tymi stadionami w Chinach w 2022 roku, prawda? Obiekt w Hangzhou jest raczej z kategorii tych kameralnych. Posiada on bieżnię lekkoatletyczną otoczoną przez zadaszone jednopoziomowe trybuny. Z zewnątrz osłania je elewacja utworzona z poziomych linii. Taizhou Sports Park Stadium, pojemność 30 tysięcy, Taizhou. Arena jest częścią większego kompleksu, na który oprócz stadionu składa się hala sportowa, nowoczesny kompleks basenów i sale gimnastyczne. Ponadto całe centrum posiada podziemne przestrzenie komercyjne. Wuyi New District Sports Center Stadium. Pojemność 25 tysięcy. Nanping. Górna konstrukcja stadionu lekkoatletycznego jest podzielona na 4 piętra, a całkowita powierzchnia obiektu wynosi ponad 48 tysięcy metrów kwadratowych. Inwestycja kosztowała około 1 750 milionów juanów. Qingyan Olympic Sports Center Stadium. Pojemność 30 tysięcy. Qingyan. Cały kompleks sportów olimpijskich Qingyan składa się ze stadionu, hali sportowej, ośrodka sportów wodnych oraz centrum biznesowego i parku dyscyplin olimpijskich. Całkowity koszt inwestycji wyniósł prawie 2,5 miliarda juanów.
Danzhou Sports Center Stadium, pojemność 30 tysięcy, Danzhou. Danzhou Sports Center gościł szóste igrzyska prowincji Hainan. W tym wypadku również oprócz samego stadionu powstała hala sportowa i basen. Projekt obejmuje także obiekt rozgrzewkowy, przestrzenie handlowo-usługowe oraz podziemny parking. Banten International Stadium, pojemność 30 038, Serang. Opuszczamy Chiny, gdzie w minionym roku nastąpił prawdziwy wysyp nowych stadionów i przenosimy się do Indonezji. Miejscowy obiekt posiada fasadę wzbogaconą o motywy nawiązujące do lokalnej tradycji. Cztery narożne wjazdy udekorowano ornamentami nawiązującymi do sztuki batikowej i kultury ludu Baduy. Jakarta International Stadium, pojemność 82 tysiące, Dżakarta. Przenosimy się do stolicy, gdzie w 2022 roku otwarto naprawdę ogromny stadion. Obiekt w Dżakarcie posiada zwartą, zamkniętą formę. Wewnątrz znajdują się trzypoziomowe trybuny, które przykrywa rozsuwany dach. Stadion ma 73 metry wysokości, co czyni go jednym z najwyższych na świecie. Allianz Stadium, pojemność 42 500, Sydney. Dotarliśmy na antypody. Tutejszy obiekt znajduje się niedaleko centrum Sydney. Stadion przeznaczony jest głównie do rozgrywek piłki nożnej i rugby. Trybuny są dwupiętrowe z dodatkową kondygnacją wzdłuż linii bocznych. Krzesełka tworzą ciekawy układ kolorystyczny, nawiązujący do kultury aborygenów. Na elewację składają się listwy z brązu. I tym sposobem dotarliśmy do kresu naszego przeglądu nowiutkich stadionów świata. Musicie przyznać, że wyścig o miano najlepszej areny piłkarskiej świata zapowiada się imponująco. Trzymajcie rękę na pulsie, bo głosowanie na Stadium of the Year rusza już 15 lutego. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, który stadion zrobił na Was największe wrażenie. Trzymajcie się i do zobaczenia.